Subskrybuj kanał, aby zobaczyć więcej filmów. Joyce Meyer, jedna z najbardziej ikonicznych ewangelistów na świecie, poświęciła swoje życie przekazywaniu wiadomości wiary i nadziei poprzez Joyce Meyer Ministries. Jednak na przestrzeni lat jej życie osobiste było również naznaczone plotkami i wątpliwościami. Dziś, w wieku 81 lat, Joyce Meyer postanowiła ujawnić swoje sekrety. Dołącz do nas, aby odkryć, dlaczego zdecydowała się na dzielenie się wszystkim i ujawnienie rzeczy, które nigdy wcześniej nie były ujawnione. Podróż dziewczynki do czołowej ewangelistki. Joyce Meyer, urodzona jako Pauline Joyce Hutchison w 1943 roku w St. Louis, Missouri, miała dzieciństwo naznaczone turbulencjami i trudnościami. Dorastając w czasach wojny, jej ojciec, żołnierz, który walczył podczas II wojny światowej, był nieobecny przez znaczną część jej wczesnych lat. Kiedy w końcu wrócił do domu po wojnie, rozpoczął się ciemny rozdział jej życia. Joyce Meyer otwarcie dzieliła się tym, że po jego powrocie jej ojciec zaczął znęcać się nad nią, co jest bolesną częścią jej przeszłości, o której odważnie mówi w swoich kazaniach. Dzieląc się tym głęboko osobistym doświadczeniem, stara się dotrzeć do osób, które przeszły podobne traumy, oferując im nadzieję i uzdrowienie poprzez swoją historię. Pomimo tak traumatycznego dzieciństwa, Joyce Meyer postanowiła nie pozwolić, aby jej przeszłość zdefiniowała jej przyszłość. Zamiast pogrążać się w bólu i cierpieniu, znalazła pocieszenie w wierze. Zaczęła angażować się w działalność religijną i znalazła sens w swoim życiu poprzez swoją więź z Bogiem. Choć na początku nie miała silnych fundamentów religijnych, sytuacja zaczęła się zmieniać w 1976 roku. Roku, który stał się decydującym momentem w jej życiu. Podczas codziennej podróży do pracy Joyce Meyer doświadczyła głębokiego przeżycia duchowego, które na zawsze zmieniło jej życie. Podczas jazdy samochodem wyraźnie usłyszała głos Boga wzywający ją po imieniu, moment, który określa jako swoje odrodzenie. Od tego momentu Joyce wiedziała, że została powołana do poświęcenia swojego życia wierze i ewangelizacji. To boskie powołanie napędzało nieustanne dążenie Joyce Meyer do kariery w ministerstwie. Rozpoczęła od prowadzenia małej grupy biblijnej, wcześnie rano w lokalnej restauracji, skromny początek, który szybko nabrał rozpędu. Ludzie z lokalnej społeczności zaczęli przychodzić na jej zajęcia, dostrzegając jej talent do nauczania i głęboką więź z Bożym Słowem. Jej zdolność do nawiązywania kontaktu z innymi i pasja do dzielenia się Ewangelią pozwoliły jej stworzyć silną wspólnotę wiernych, a szybko stała się jedną z najpopularniejszych nauczycielek biblijnych w swoim regionie.
Zaangażowanie Joyce w wiarę oraz jej rosnąca popularność w społeczności doprowadziły ją do dołączenia do Life Christian Center, charyzmatycznego kościoła w Fenton, Missouri. W krótkim czasie została mianowana pastorem asystentem kościoła, co stanowiło ważny krok w jej ministerstwie. Jej kazania rezonowały z wieloma osobami, a jej wpływ nieustannie rósł. Kościół, niegdyś mała wspólnota, szybko zaczął się rozwijać, stając się jednym z głównych kościołów charyzmatycznych w regionie, w dużej mierze dzięki niezwykłym zdolnościom nauczania Joyce i jej potężnej obecności. Jej awans w kościele nie przeszedł niezauważony, a wkrótce jej wpływy sięgały daleko poza lokalną społeczność. Joyce Meyer Ministries, założone w 1985 roku, stało się pojazdem, dzięki któremu jej przesłanie rozprzestrzeniło się na skalę globalną. Wraz z rozwojem jej ministerstwa pojawiały się nowe możliwości dotarcia do ludzi na różnych platformach. Rozpoczęła codzienną 15-minutową audycję radiową, która później przekształciła się w program telewizyjny. Przesłanie Joyce o nadziei, uzdrowieniu i wierze nadal poruszało życie ludzi, a jej ministerstwo stało się globalną siłą, pomagając milionom ludzi znaleźć siłę w ich wierze. Mimo wyzwań i trudności dzieciństwa, podróż Joyce Meyer jest niesamowitym przykładem odporności. Jej historia przezwyciężania nadużyć, odkrywania wiary i poświęcenia się pomaganiu innym stanowi inspirację dla milionów ludzi. Dziś Joyce Meyer nie tylko jest jedną z najbardziej rozpoznawalnych i wpływowych ewangelistów na świecie, ale także świadectwem mocy wiary i odkupienia. Z dzieciństwa naznaczonego bólem i niepewnością, przekształciła swoje życie w życie pełne sensu, pomagając innym w znalezieniu nadziei w ich własnych zmaganiach. Poprzez swoje ministerstwo Joyce Meyer pokazała światu, że możliwe jest, aby wstać nawet z najciemniejszych okoliczności i realizować powołanie, jakie Bóg posadził w życiu każdego człowieka. Założenie Joyce Meyer Ministries jest decydującym sukcesem. Po kilku latach oddanej służby w Life Christian Center, Joyce Meyer podjęła decyzję, która zmieniła jej życie, rezygnując z pozycji pastora asystenta i zakładając własne ministerstwo w 1985 roku. Początkowo nazwane Life in the Word, ten wybór oznaczał znaczący zwrot w jej karierze. Zwrot, który ostatecznie doprowadził do zasięgu globalnego, który wciąż wpływa na miliony ludzi dzisiaj. Stworzenie własnego ministerstwa było odważnym i trudnym krokiem dla Joyce.
Jednak jej pasja do dzielenia się przesłaniem Ewangelii i pragnienie pomagania innym znalazły nową platformę. Z niezachwianym wsparciem męża, Dave'a Meyera, Joyce Meyer Ministries, NM, zaczęło się strukturyzować. Ministerstwo szybko przyciągnęło uwagę, a Joyce wkrótce osiągnęła tysiące, a później miliony ludzi dzięki nowemu, potężnemu medium, radiu. Jej codzienny program początkowo był nadawany w 6 stacjach radiowych, od Chicago po Kansas City, a wpływ był natychmiastowy. Przesłanie Joyce głęboko rezonowało z słuchaczami, a publiczność ministerstwa szybko rosła. Audycje radiowe Joyce Meyer stały się latarnią nadziei i inspiracji dla wielu, oferując potężne nauczania na temat miłości, przebaczenia i wagi życia zgodnie z wiarą. Jednak tym, co naprawdę wyróżniało Joyce, była jej zdolność do łączenia głębokiego zrozumienia Biblii z praktycznymi lekcjami życia, które ludzie mogli zastosować w codziennym życiu. Jej unikalne podejście do nauczania nie było tylko teologiczne, ale także głęboko dostępne, co sprawiło, że jej przesłania docierały do szerszego audytorium. Przezroczyste i osobiste historie Joyce, często czerpane z jej własnych doświadczeń, dodawały intrygującej autentyczności, która przyciągała słuchaczy i zbliżała ich do jej ministerstwa. W 1993 roku Joyce Meyer podjęła odważny krok, rozszerzając swoje ministerstwo na telewizję. Jej program, wciąż pod nazwą Life in the World, był nadawany na dużych stacjach telewizyjnych, takich jak WGN-TV w Chicago i Black Entertainment Television, BET. To rozszerzenie w telewizji znacznie poszerzyło zasięg jej nauczania, a wpływ Joyce eksplodował. Jej program szybko zyskał na popularności, przyciągając miliony widzów. Umiejętność Joyce do bezpośredniego zwracania się do swojej publiczności, jej dostępny styl i autentyczne ciepło uczyniły jej program jednym z najczęściej oglądanych w religijnym dominium w Stanach Zjednoczonych. Sukces Joyce Meyer Ministries, zarówno w radiu, jak i w telewizji, stanowił rewolucyjny moment w jej karierze, ale również przyczynił się do szybkiego rozwoju samego ministerstwa. Publiczność Joyce zwiększyła się w sposób wykładniczy, a wpływ jej nauczania sięgał daleko poza granice Stanów Zjednoczonych. Jej przesłanie wiary, nadziei i uzdrowienia, połączone z naleganiem na prowadzenie zwycięskiego życia chrześcijańskiego, rezonowało z ludźmi z różnych środowisk. Dzięki programowi telewizyjnemu Joyce była w stanie dotrzeć do osób, które mogłyby nie mieć dostępu do jej nauczania w inny sposób, przekraczając bariery geograficzne i kulturowe. W miarę jak jej program telewizyjny zyskiwał na popularności, imię Joyce Meyer stało się synonimem nowoczesnego ewangelizmu.
Jej unikalna zdolność do łączenia nauczania biblijnego z praktycznymi radami życiowymi pozwoliła jej zająć się rzeczywistymi zmaganiami, czyniąc ją jedną z najbardziej wpływowych postaci w społeczności chrześcijańskiej. Przesłanie Joyce było jasne. Każdy, niezależnie od swojej przeszłości, może prowadzić spełnione i zwycięskie życie dzięki wierze w Jezusa Chrystusa. Oprócz obecności medialnej, ministerstwo Joyce Meyer rozwinęło się w inne obszary. Joyce napisała wiele bestsellerowych książek, które dostarczyły dodatkowych platform do połączenia się z ludźmi w bardziej osobisty sposób. Książki te, takie jak The Battlefield of the Mind i Enjoying Everyday Life, stały się popularne nie tylko z powodu ich duchowych wglądów, ale także dzięki praktycznym radom. Te książki dostarczały czytelnikom narzędzi do pokonywania życiowych wyzwań, oferując nadzieję i plan na duchowy rozwój. Pod koniec lat 90. i na początku 2000. Joyce Meyer stała się jedną z najbardziej rozpoznawalnych i szanowanych głosów w ministerstwie chrześcijańskim. Kontynuowała nauczanie i inspirowanie milionów ludzi na całym świecie. Jej programy telewizyjne, audycje radiowe, książki i wydarzenia na żywo, docierając do globalnej publiczności. Joyce Meyer Ministries stało się dużą i wpływową organizacją, mającą wpływ na społeczności dzięki programom wsparcia, działaniom humanitarnym i misjom, mającym na celu przekazywanie przesłania Chrystusa potrzebującym. Joyce Meyer, jedna z najważniejszych postaci w społeczności chrześcijańskiej, zbudowała dziedzictwo, szerząc przesłania miłości i nadziei poprzez swoje ministerstwo. Jednak przez całą swoją karierę jej życie osobiste nie było wolne od kontrowersji. Chociaż wniosła znaczący wkład w społeczeństwo i swoje ministerstwo, musiała również zmierzyć się z krytyką, zwłaszcza dotyczącą swojego stylu życia. Meyer jest znana z ogromnego bogactwa, które obejmuje posiadanie kilku nieruchomości i podróże prywatnym odrzutowcem. Ten luksusowy styl życia wywołał wiele kontrowersji, w szczególności wśród przeciwników, którzy kwestionowali zasadność jej bogactwa w kontekście roli duchowego lidera. W odpowiedzi Joyce broniła swojego stanowiska, twierdząc, że nie musimy przepraszać za to, że jesteśmy błogosławieni. Pomimo tego, jej wydatki były ściśle monitorowane przez media. W listopadzie 1903 roku St. Louis Post-Dispatch opublikowało śledztwo, które ujawniło luksusowy styl życia Meyer, w tym jej prywatny odrzutowiec wart 10 milionów dolarów, Mercedesa za 17 tysięcy dolarów dla męża oraz kilka nieruchomości o łącznej wartości kilku milionów dolarów dla jej rodziny.
Ponadto siedziba Joyce Meyer Ministries sama w sobie została zbudowana z ogromną inwestycją finansową, pokazując luksusowe meble, dzieła sztuki i nowoczesne technologie. Wśród godnych uwagi przedmiotów znajdował się biurko w malachicie o wartości 300 tysięcy dolarów, antyczna szafa z marmuru o wartości 20 tysięcy dolarów oraz obrazy, których ceny wahały się od 11 do 44 tysięcy dolarów każdy. Te wydatki wzbudziły pytania o przejrzystość i etykę zarządzania funduszami ministerstwa. W wyniku tych krytyk chrześcijańska grupa nadzorująca Wall Watchers zażądała od IRS, Internal Revenue Service, aby zbadał, w jaki sposób Meyer i jej ministerstwo zarządzali swoimi finansami. Kontrowersje nasiliły się, gdy jedna z chrześcijańskich stacji telewizyjnych w St. Louis, która wcześniej emitowała programy Meyer, zdecydowała o zaprzestaniu ich nadawania. Powód podany to był luksusowy styl życia Meyer oraz postrzegana nadmierność jej nauczania, które krytycy czasami uznawali za wykraczające poza to, co naucza Biblia. W obliczu tych krytyk Meyer publicznie ogłosiła w 2004 roku, że obniży swoje wynagrodzenie, które wynosiło wtedy 900 tysięcy dolarów rocznie, oraz że dostosuje sposób, w jaki odbiera tantiemy ze sprzedaży swoich książek. Ten krok był postrzegany jako próba odpowiedzi na pewne obawy dotyczące jej bogactwa osobistego. Jednak wyzwania finansowe, z którymi borykało się Joyce Meyer Ministries, nie były jedynymi trudnościami, z jakimi zmagało się ministerstwo. 5 maja 1909 roku wydarzyła się tragedia, kiedy członek personelu, Christopher Coleman, odpowiedzialny za bezpieczeństwo Joyce Meyer Ministries, został aresztowany za morderstwo po odkryciu ciał jego żony i dwóch dzieci w ich domu. Sprawa przyciągnęła ogromną uwagę, a Meyer zeznawała podczas procesu. Christopher Coleman został uznany za winnego trzech morderstw pierwszego stopnia i skazany na trzy kolejne wyroki dożywocia. Sprawa wzbudziła kontrowersje i wywołała obawy dotyczące środków bezpieczeństwa w ministerstwie, szczególnie gdy stało się jasne, że organizacja była świadoma zagrożeń dla rodziny Coleman. Po tragedii rodzina Sherry Coleman, żony Christophera, pozwała Joyce Meyer Ministries, twierdząc, że organizacja nie podjęła odpowiednich środków, aby chronić rodzinę, mimo że wcześniej zgłaszano groźby. Jednak proces został odrzucony w 2013 roku. Chociaż Meyer nie była bezpośrednio zaangażowana w sprawę, incydent wywarł na jej ministerstwo ogromną presję publiczną. Kontrowersje wokół Joyce Meyer nie zakończyły się na tym. W 2023 roku, w zaskakującym zwrocie akcji, ujawniła, że w wieku 79 lat zrobiła sobie pierwsze dwa tatuaże, aby uczcić Boga.
To ujawnienie wywołało zdumienie w chrześcijańskiej społeczności, ponieważ wielu wierzących uznawało tatuaże za niezgodne z wartościami chrześcijańskimi. Jednak Joyce wyjaśniła, że jej decyzja była inspirowana fragmentem z Księgi Izajasza, 49 rozdziału, 16 wersetu, który interpretowała jako stwierdzający, że osobiste wybory wiary nie powinny być oceniane przez innych. Podkreśliła, że każdy ma prawo podejmować własne decyzje dotyczące wiary, nie obawiając się krytyki. Mimo ciągłej krytyki i kontrowersji, Joyce Meyer kontynuowała swoją pracę z niezłomnym przekonaniem. Jej ministerstwo, Joyce Meyer Ministries, pozostaje jedną z największych organizacji chrześcijańskich na świecie, kontynuując zaangażowanie w działania społeczne, charytatywne oraz w przekazywanie swojego przesłania na skalę globalną. Mimo że stawiła czoła wielu wyzwaniom, Meyer pozostaje wierna swojemu przekonaniu o byciu błogosławioną i nie odczuwają wstydu z powodu pracy, którą wykonuje, ani życia, które prowadzi. Twierdzi, że celem jej ministerstwa nadal jest pomoc innym i dzielenie się przesłaniem wiary, uzdrowienia i nadziei z ludźmi na całym świecie. Nowe ujawnienia i ważne decyzje. Niedawno Joyce Meyer oficjalnie potwierdziła niektóre plotki związane z jej życiem osobistym i karierą. W szczególności podzieliła się wyzwaniami, z którymi musiała się zmierzyć, aby zbudować Joyce Meyer Ministries i jak przezwyciężała trudności finansowe. Pomimo krytyki dotyczącej jej luksusowego stylu życia, Joyce Meyer stanowczo oświadczyła, że nie czuje potrzeby zmieniania tego, kim jest. Uważa, że to, co robi dla świata, jest słuszne i jest zgodne z jej misją szerzenia wiary, miłości i nadziei. Jedną z kluczowych decyzji, które ujawniła, było jej postanowienie obniżenia wynagrodzenia w ramach Joyce Meyer Ministries. Meyer wyjaśniła, że to część jej ciągłych wysiłków, aby odpowiedzieć na obawy dotyczące praktyk finansowych. W przeszłości była poddawana ocenie za wydatki ministerstwa oraz swoje osobiste bogactwo i chciała wykazać gotowość do dokonywania zmian w interesie organizacji i jej zwolenników. Jednak mimo że obniżyła swoje wynagrodzenie, Meyer podjęła również decyzję o zachowaniu większości dochodów ze sprzedaży swoich książek, które wcześniej w całości przekazywała ministerstwu. Podkreśliła, że ta decyzja pozwala jej nadal wspierać swoje ministerstwo, czerpiąc jednocześnie osobiście korzyści ze swojej pracy. Ta decyzja wzbudziła mieszane reakcje. Niektórzy zwolennicy zrozumieli jej pozycję, podczas gdy inni zgłosili obawy o etykę zatrzymywania części sprzedaży książek dla siebie. Ten ruch nie dotyczył wyłącznie finansów.
Był również pytaniem o utrzymanie przejrzystości i odpowiedzialności w obrębie ministerstwa. Meyer uznała, że choć jej bogactwo i styl życia były często przedmiotem kontrowersji, zawsze pozostawała skupiona na swojej misji dotarcia do ludzi z jej przesłaniami nadziei i uzdrowienia. Zachowując część dochodów z książek, uważała, że to pozwala jej kontynuować swoją misję z większą stabilnością, zapewniając jednocześnie, że prace jej ministerstwa pozostaną solidne. Meyer podzieliła się również więcej na temat swojej osobistej podróży, w tym przeszkód, z jakimi borykała się w pierwszych latach ministerstwa, gdy Joyce Meyer Ministries zmagała się z problemami finansowymi. Przypomniała sobie, jak trudne było utrzymanie organizacji na wodzy i jak czasami wątpiła w przyszłość. Jednak dzięki wytrwałości, modlitwie i silnemu poczuciu misji udało jej się pokonać te wyzwania i zobaczyć, jak ministerstwo kwitnie. Wyjaśniła, że jej decyzja o obniżeniu wynagrodzenia i zatrzymaniu dochodów ze sprzedaży książek stanowi część szerszego podejścia, aby zapewnić, że ministerstwo nadal działa z uczciwością i że zasoby mogą być wykorzystywane w sposób, który przyniesie korzyści jak największej liczbie osób. Dodatkowo Joyce Meyer podkreśliła, że zawsze była zaangażowana w oddaniem i bycie dobrym zarządcą zasobów, które jej powierzono. Przypomniała, że mimo krytyki ministerstwo mogło zrealizować znaczące działania na całym świecie, oferując pomoc humanitarną, wspierając sierocińce oraz pomagając ludziom w potrzebie. Joyce Meyer Ministries nadal finansuje wiele programów skoncentrowanych na szerzeniu Ewangelii, pomocy ofiarom katastrof oraz wspierania niedołężnych społeczności. Z każdym dniem Joyce Meyer inspiruje i wpływa na życia ludzi na całym świecie. A jej historia przypomina o wytrzymałości, wierze i determinacji niezbędnych do pokonania wyzwań osobistych i zawodowych. Pomimo kontrowersji pozostaje wierna swojej misji szerzenia nadziei i uzdrowienia. Co sądzisz o ostatnich ujawnieniach i decyzjach Joyce? Czy sądzisz, że podjęła właściwą decyzję, reagując na krytykę i zmiany w swoim życiu? Chętnie poznamy Twoją opinię w komentarzach poniżej. Jeśli uznałeś to wideo za interesujące, nie zapomnij polubić, udostępnić i subskrybować, aby zobaczyć więcej inspirujących historii. Bądź na bieżąco, aby otrzymywać więcej aktualizacji o wpływowych osobach, które kształtują świat wokół nas.